Pandemia też bardzo wpłynęła na nas wszystkich psychicznie. Przez to, że mam więcej czasu, mogę więcej czytać i więcej dowiaduję się też o kryzysie klimatycznym. Obserwuję to, że mamy coraz więcej zachorowań, sytuacja jest naprawdę poważna. A z drugiej strony, z tyłu głowy mam to, że grozi nam ogromna katastrofa klimatyczna i że tak naprawdę może być jeszcze gorzej. Świadomość tych obu rzeczy jest często bardzo przytłaczająca i przygnębiająca i często bardzo trudno jest sobie radzić z tymi emocjami. Dużo osób doświadcza lęku klimatycznego i boi się o swoją przyszłość, o swój los. Już teraz dużo osób zgłasza się do, do specjalistów. W Australii mogliśmy zobaczyć ogromne pożary. Kryzys klimatyczny tylko potęguje takie wydarzenia i to, że te pożary były na tak ogromną skalę, było dlatego, że kryzys klimatyczny cały czas postępuje. Natomiast nikt z nas nie spodziewał się, że parę miesięcy później podobne pożary spotkają nas. Pożary w Biebrzańskim Parku Narodowym nie były na tak ogromną skalę jak w Australii, natomiast były przerażające. W Białymstoku z mojego osiedla było widać dym i, i łuny ognia. I ja byłam przerażona, że, że to jest tak blisko. Ale nie wszyscy łączyli fakty i nie wszyscy twierdzili, że, że te pożary to konsekwencja kryzysu klimatycznego. Po prostu twierdzili, że jest susza, więc to jest normalne. Podlasie często jest postrzegane jako region bardzo zielony, pełny, przepełniony lasami, terenami zielonymi, drzewami. Ale prawda jest taka, że, że tych lasów jest coraz mniej i, i ludziom się tylko wydaje, że, że mamy dużo terenów zielonych, ale tak naprawdę one cały czas znikają i cały czas wycinane są kolejne i kolejne drzewa. W dobie kryzysu klimatycznego powinniśmy podejmować wszelkie działania, które pozwalają łagodzić jego konsekwencje i wycinka lasów z pewnością takim działaniem nie jest. I tak naprawdę chroniąc lasy, chronimy samych siebie i chronimy naszą przyszłość. To jest niewygodna prawda i ludzie nie chcą słyszeć tej prawdy, nie chcą wyrzeczeń, nie chcą, żeby coś było niewygodne, nie chcą zmian, bo, bo może gdzieś podświadomie domyślają się, że, że jest to poważna sprawa.
To, czego ja się najbardziej boję, to to, że będą coraz częściej występowały susze, powodzie i przez to będzie coraz bardziej brakowało nam jedzenia i picia. Moja siostra należy do pokolenia, które o wiele bardziej odczuje skutki kryzysu klimatycznego niż, e, niż ja. Jeżeli jestem jedną z ostatnich osób, które mogą wpłynąć na to, że świat będzie wyglądał inaczej, to czuję po prostu obowiązek, żeby to robić. Gdybym teraz siedziała bezczynnie, nie mogłabym za parę lat spojrzeć sobie w oczy, kiedy siostra zapytałaby mnie, dlaczego siedziałam bezczynnie i nic nie robiłam, kiedy jeszcze był na to czas, kiedy jeszcze można było coś zmienić. Nie potrafiłabym spojrzeć w lustro.